Każdemu z nas od czasu do czasu nie chce się czegoś robić. Szczególnie taki miesiąc jak listopad nie zachęca nas do wyjścia do szkoły, do pracy, na siłownię. I dzisiaj zapoznam Cię z kilkoma możliwościami wyrażenia braku chęci w języku hiszpańskim. No me apetece. No me apetece hacer nada. Apetecer znaczy mieć ochotę. Jest to czasownik, który zazwyczaj jest poprzedzony zaimkiem w typie me, te, le. No me apetece. Nie chce mi się. No te apetece. Ty nie masz ochoty. No le apetece. On, ona, pan bądź pani nie ma ochoty. No me apetece hacer nada. Nie chce mi się nic robić. No tengo ganas. Nie mam chęci. No tengo ganas de salir de fiesta. Nie mam chęci pójść na imprezę. Me da pereza. Me da pereza salir a correr. Pereza to lenistwo, ale wyrażenie me da pereza moglibyśmy znowu przetłumaczyć jako nie mam chęci, nie chce mi się. Znowu, jak w przypadku pierwszego wyrażenia, będziemy operować tutaj zaimkami dopełnienia dalszego, a więc me, te, le. Me da pereza, nie chce mi się. Te da pereza, tobie się nie chce. Le da pereza, jemu, jej nie chce się. Me da pereza salir a correr. Nie chce mi się wyjść pobiegać. Możemy też powiedzieć que pereza, ale mi się nie chce. No me sale de las narices. Ani mi się nie śni. Dosłownie moglibyśmy przetłumaczyć to zdanie jako nie wychodzi mi z nosów. Jednak takie tłumaczenie wiele by nam nie powiedziało, a więc to, co ma do przekazania osoba mówiąc no me sale de las narices, to to, że nie wyobraża sobie robić czegoś, co zostało zaproponowane. Mamy też inne opcje jak no me sale del coño, no me sale de la polla, no me sale de los cojones. Pamiętajmy jednak, że słowa takie jak coño, polla i cojones oznaczają pewne miejsca intymne, dlatego wyrażenia te są bardzo aroganckie, żeby nie powiedzieć wulgarne. Dlatego niekoniecznie zachęcam Cię do nadużywania tych wyrażeń, szczególnie jeżeli jesteś na poziomie początkującym.
Popatrzmy na przykład. No me sale del coño hacerlo. Za cholerę nie chce mi się tego robić. A może nawet trzeba by było to przetłumaczyć troszeczkę mocniej. Pamiętaj jednak, że te wyrażenia zawsze będą zaprzeczone. Może nie zawsze, zaraz do tego przejdziemy. W każdym razie nie używamy ich do wyrażenia naszych chęci, a więc błędem byłoby powiedzenie me sale del coño hacerlo, a przynajmniej byłoby to dość nietypowe. Dlatego tych wyrażeń, które poznaliśmy na ostatnim slajdzie, będziemy używać tylko w formie negatywnej, ewentualnie w zdaniach jak to. Haré lo que me salga de las narices. Haré lo que me salga del coño. Haré lo que me salga de la polla. A więc zrobię to, co mi się będzie chciało. Więc w tym przypadku oczywiście tak możemy zrobić, ale żeby brzmieć mniej arogancko bądź mniej wulgarnie, oczywiście przypominam jeszcze o jednej możliwości. Zawsze możemy powiedzieć haré lo que me dé la gana. Zrobię to, co mi się spodoba. Zrobię to, na co będę miał ochotę. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek będzie dla Ciebie bardzo przydatny. Możesz w komentarzu zaproponować jakiś temat, który byś chciał ujrzeć na kanale. Oczywiście możesz też napisać, czego Ci się nie chce, szczególnie teraz, jesienią, zimą. Będę wdzięczny za subskrypcję, za lajki, komentarze. Dziękuję bardzo i do zobaczenia niedługo. Hasta luego!